Porsche Cayman pierwszej generacji o oznaczeniu 987, wersja przed liftingiem, 2008 rok produkcji, utrzymany w takiej stokowej konfiguracji. Najfajniejszą rzecz, jaką tutaj mamy, to jest manualna skrzynia biegów i to, co wyróżnia Porsche Caymana względem 911, czyli silnik położony centralnie, co daje mega fajne wrażenia z jazdy. Mamy tu bardzo niską wagę. Zostawiliśmy tutaj seryjne koła, troszkę większy balon jest na tej oponie. Daje to większy komfort podczas jazdy, podczas użytkowania na co dzień tego samochodu. Pochodzi z rynku kanadyjskiego. Przyjechał do nas po niegroźnej szkodzie w lewe drzwi i lewy tylny błotnik. 109 tysięcy przebiegu, także przebieg też mamy nieduży. To jest bardzo fajny daily car, jeżeli ktoś nie potrzebuje więcej miejsca i wystarczą mu dwa. Natomiast mamy na przykład bagażnik z przodu i z tyłu. No ten z tyłu to taki półbagażnik, powiedzmy. Jakaś płaska walizeczka nam zejdzie. Tutaj, tak jak wcześniej mówiłem, silnik jest położony centralnie, więc on znajduje się pod tą zabudową, centralnie za naszymi plecami. Podczas jazdy świetnie słychać, jak on sapie, dyszy. Cayman jest bardzo kompaktowych rozmiarów, jest malutki, wszędzie się nim wciśniemy. Ma świetną linię przetłoczenia, tutaj mamy z przodu na błotnikach. Bardzo wyodrębniają się od reszty karoserii. To samo z tyłu. Piękne przetłoczenie, ten tyłek jest taki mięsisty. To taki mały, dopakowany Hulk, bym powiedział. Fajnym dodatkiem jest tutaj spoiler, który możemy sobie wysuwać guzikiem i go chować. Wydech w centralnym położeniu też dodaje charakteru w tym samochodzie. Linia tyłu nie wszystkim przypada do gustu, umówmy się, jest dość kontrowersyjna. Natomiast ma to swój urok, ponieważ to wyróżnia tego Caymana. Jeżeli chodzi o wrażenia z jazdy, to w tym samochodzie po prostu czujemy się jak w gokarcie, tak? On jest malutki, zwarty, zbity, nisko położony środek ciężkości, bardzo dobrze wyważony. On nas nie chce zabić, on jest po prostu jak przyklejony gokart, tak jakby się pojechało na tor gokartowy z kolegami i jest zabawa. Ma troszeczkę mniejszą moc niż 911, przez to też jest mniej narowisty. Ten silnik bardzo liniowo oddaje moc. Silnik 2.7, który posiada ten samochód, generuje moc 245 koni. Nie jest to zbyt dużo, natomiast jeżeli przyrównamy to do wagi samochodu, która wynosi okolice tony 350 kg, no to daje to nam naprawdę fajny samochód, zrywny, sam raz na rozpoczęcie swojej przygody z Porsche bądź po prostu ze sportowymi samochodami. Co ciekawe, charakteryzuje się też dość niskim spalaniem, jak na zabawę, jaką oferuje ten samochód. Spalanie w okolicach powiedzmy 10 litrów przy takim samochodzie to też jest fajna sprawa, jeżeli ktoś zwraca uwagę. A teraz pokażę Wam, jak gada na seryjnym wydechu. Ten samochód możesz u nas kupić. Po więcej informacji napisz do nas maila.